Dzień drugi naszej podróży. Ja właśnie pakuję samochód, aby jechać dalej do następnego miejsca, a Wam chciałem sprzedać taką fajną ciekawostkę pogodową. Tam za mną znajduje się pasmo górskie Velebit i przez te pasmo górskie przebiega autostrada A jeden, czyli ta autostrada, która jedzie z północy na południe Chorwacji. Jeżeli byście chcieli kiedyś się wybrać tutaj na wakacje, to zawsze lepiej wybierać miejscówki, które się znajdują po południowej stronie tej góry. A dlaczego? Dlatego, że jak widzicie te chmury, z tamtej strony góry zawsze jest chłodniej. Kilka stopni jest to zawsze, zawsze jest kilka stopni różnicy. Tam pada zawsze deszcz, a tu na przykład nie pada deszcz. No tu widzicie, te, te, te pasmo górskie zatrzymuje właśnie te, te masywy zimnego powietrza. I co jeszcze? W sumie to tyle, jeśli chodzi o pogodę. E, dzisiaj świeci ładnie słoneczko. Ja musiałem się dobudzić, dlatego że wczoraj przyjechaliśmy. Jesteśmy tutaj przed sezonem wakacyjnym, a przed sezonem coś najlepsze, że w miejscowości są sami, tak naprawdę sami lokalsi. Wczoraj byliśmy na przykład na kolacji. No i cała knajpa była osób, rybaków, którzy tutaj pracują, właścicieli apartamentów i tak dalej. Ugościli nas jak braci i siedzieliśmy do, do, do późnych godzin nocnych. Także dzisiaj ciężki dzień przede mną. No i tyle. Jedziemy na kolejną miejscówkę. Jakby nie było ciężko, dla Was zawsze damy radę. Także za mną znajduje się most Pelješki, otwarty w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na ruch pieszy i w dwa tysiące dwudziestym drugim dla ruchu samochodowego. Skrócił on drogę na półwysep Pelješac o kilkanaście kilometrów, ale przede wszystkim unikamy przejazdu przez Bośnię i Hercegowinę, gdzie mieliśmy dwie granice, na których często staliśmy w korkach. Cały czas była spina między Chorwacją i Bośnią właśnie o to, że ludzie, aby dostać się do Dubrownika, musieli przejechać przez Bośnię i przejeżdżali tam tylko tranzytem i dla Bośni się to nie podobało, że wszyscy turyści jadą na przykład na Pelješac albo do Dubrownika. Są plusy i minusy takiego mostu. Jako minusy mogę powiedzieć, że po wybudowaniu mostu zauważyłem, że na W Peljesacu pojawiło się więcej turystów. No wiadomo, dla mieszkańców to jest dobrze, bo zarabiają więcej. Dla tych osób, które lubią spokój, na pewno to jest na, na minus. Widać to od razu na, w każdych miastach, dlatego że pojawiają się nowe supermarkety, nowe hotele, gdzie wcześniej tego nie było. Był jeden na przykład tam sklep w miejscowości, czy coś, czy jeden jakiś tam mniejszy market. Teraz pojawia się tego naprawdę dużo i w sezonie mamy tu naprawdę już sporo turystów, gdzie kiedyś na przykład przed piętnastoma latami było pusto nawet w środku sezonu. Także jak wspomniałem, są plusy i minusy takiej inwestycji. Na pewno most robi wrażenie, dla Chorwatów to jest na plus. Do tego cała ta infrastruktura drogowa jest naprawdę super zrobiona, także przejazd teraz z północy Chorwacji do Dubrownika zajmuje o wiele mniej czasu i na pewno jest łatwiejsza. Zaraz przed wjazdem do Orebicia znajduje się taka zatoczka z bardzo znanym punktem widokowym, dlatego że tu mamy widok właśnie na, na cały Orebić. I to miejsce jest na tyle znane, znaczy no to jest przy głównej drodze, ale przeważnie każdy się zawsze tu zatrzymuje, jak wjeżdża do Orebicia, robi sobie zdjęcia i tak samo jak wyjeżdża właśnie tutaj, jak, jak ten kamper za mną. Też zawsze każdy, kto opuszcza to miejsce, zatrzymuje się tutaj, aby zrobić zdjęcie. A co najlepsze, możemy tutaj z tyłu kupić wina domowe od jednej z rodzin. Bardzo dobre wina, sam, sam je tutaj kiedyś też kupowałem. I takie wina na pewno lepiej kupić właśnie w takich małych sklepach rodzinnych niż w marketach, dlatego że są o wiele tańsze, no i są prosto z produkcji, tak? Spacerując wzdłuż promenady w Orebiciu możemy zobaczyć wille kapitańskie z siedemnastego, osiemnastego i dziewiętnastego wieku głównie. Są to takie wielkie, reprezentatywne budowle. Ciężko ich nie zauważyć, bo to są największe budynki tutaj w mieście tak naprawdę. Jedna z nich jest nawet na sprzedaż. Jakby ktoś miał wolne dwa miliony euro, to można sobie pozwolić na taką przyjemność. Tu mamy jedną z nich na przykład. Nie ma akurat daty na, na budynku, ale zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Także tak to wygląda tutaj w Orebiciu. Mówię, miasteczko jest naprawdę spokojne. Nie ma tu jakichś tak za dużo atrakcji. Jest bardziej takie miejsce typowo wypoczynkowe, żeby sobie przejść, pospacerować się, pojeździć po, po małych wioskach. Także jeżeli ktoś lubi spokój, to Orebić jest na pewno takim miejscem na wypoczynek. Jednym z punktów, które warto odwiedzić w Orebiciu, jest klasztor Franciszkanów, który znajduje się na wzgórzu na wysokości ponad stu metrów nad poziomem morza. Mamy stąd jeden z najładniejszych widoków na miasto Orebić i na stare miasto Korčula, także znaczy prawie na całą wyspę Korčula. Co ciekawe, za klasztorem znajduje się cmentarz kapitański, w którym właśnie chowano wszystkich kapitanów. I taka ciekawostka, kapitanowie odpływając stąd statkami pozdrawiali Franciszkanów właśnie syrenami, a Franciszkanie odpowiadali dla nich uderzając w dzwony.
A tu właśnie widzicie cmentarz kapitański. Także wygląda to w ogóle inaczej niż takie standardowe cmentarze. A tutaj pochowany jest właśnie patron Orebicia, czyli Anton Mimbelli. Tak wygląda właśnie grobowiec jednej z rodzin kapitańskich. Jak widzicie, pierwszy się urodził w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym, a ostatni w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym z rodu. Tutaj cała rodzina tutaj leży, kilkanaście osób. Jakbyście chcieli napić się dobrej kawy w Orebiciu, zaraz przy porcie jest kawiarnia Crocantino i tam serwują też własnej roboty croissanty z sosem pistacjowym, także polecanko. Jeżeli jesteście już w Orebiciu, warto wybrać się też na wyspę Korčula. Można się tam wybrać na dwa sposoby. Pływa tutaj praktycznie co godzinę prom, gdzie można też zabrać auto, albo e, taksówką wodną, które podpływają tutaj do różnych miejscowości. Przeważnie e, taksówki zabierają ludzi gdzieś tam przy, przy kampingach, przy hotelach i tak dalej. Koszt na przykład za osobę na promie to jest dwa euro i chyba dwanaście centów. Auto to jest dziewięć euro, także koszty nie są jakieś duże. W sezonie ten prom pływa e, praktycznie cały dzień od rana do dwudziestej chyba trzeciej czy dwudziestej czwartej ostatni. A co warto zobaczyć na wyspie Korčula, to o tym za chwilę. To miasto Korčula. A kto tam się urodził? Zaraz wam o tym opowiemy. Bo ma to może nie do końca związek z urbexem, ale na pewno z eksploracją, z podróżami i tak dalej. Także stay tuned. Znajdujemy się właśnie na e, głównym wejściu do starego miasta Korčula. Wyspa ta została odkryta według legendy w dwunastym wieku przed naszą erą przez Atenora, który jest uważany także za założyciela miasta Padwa. Pierwszymi mieszkańcami tej wyspy byli mieszkańcy z epoki neolitu i mezolitu, a potwierdzają to kopaliska tutaj niedaleko w, w jednej z jaskiń. Następnie e, zamieszkiwali ją Ilirowie. Było to mniej więcej tysiąc lat przed naszą erą, także gruba historia. Następnie po Ilirach przybyli tutaj Grecy i mieszkali też tu przez następne kilka wieków. Pięknie to powiedziałem.
To jest piękne.
A budynek, który się za mną zajmuje, było to mieszkanie czy dom Marco Polo, słynnego podróżnika, który właśnie tutaj się urodził, mieszkał tu w latach swojego dzieciństwa, następnie wyprowadził się do Wenecji i tam zamieszkał. Także to był jeden z właśnie z punktów, który nas tu przyciągnął, dlatego że on też był eksploratorem, tylko trochę na większą, na większą skalę. I żeby w tamtych czasach miał kanał na YouTubie, na pewno by rozwalił system.
My spacerujemy sobie po Starym Mieście. Są to głównie właśnie takie bardzo wąskie uliczki. Mega klimatyczne, coś na styl Dubrownika, tylko że sporo mniejsze. Ale jest naprawdę bardzo fajny klimat, warto to miejsce zobaczyć. O, kotek. Nie bój się, ko- tłusty, no.
Może ten tłusty.
Chyba go dokarmiają turyści. Eee, tak, szukamy czegoś do jedzenia. Ale wracając właśnie do, do miasta, co ciekawe, e, miasto z lotu ptaka, albo z lotu naszego drona, to zobaczycie też za chwilę, e, wygląda jak, e, jak ryba, znaczy się jak szkielet ryby. Czyli układ ulic wygląda tak po prostu jak szkielet ryby. Także to też jest ciekawe. To też pełniło swoją formę obronną, dlatego że miasto było ogrodzone murami ochronnymi i to pomagało w jakiś tam sposób chronić przed ewentualnymi najazdami, a było ich tutaj trochę. Będąc na Korculi oczywiście koniecznie musicie spróbować wina Posip. Jest to lokalne wino i się różni dużo od białego wina, które możemy kupić na... Oczywiście Posip też możemy kupić na półwyspie, ale sam Posip jest tutaj właśnie produkowany i sam jego smak jest taki dosyć specyficzny jak na białe wino. A bierze się z tego, że właśnie winogrona, które rosną tu na wyspie, mają już dosyć inny klimat, dlatego że jest otoczony właśnie cały czas morskim powietrzem dookoła, z każdej strony. I to właśnie wpływa dużo na smak tego wina, także możecie spróbować, zdelektować mega pyszne wina. Za mną znajdują się mury obronne miasta Korcula, a na górze tablica informacyjna upamiętniająca okupację włoską w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku oraz okupację niemiecką w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, dlatego że właśnie naziści stacjonowali tutaj w czasie drugiej wojny światowej. Przechodzimy przez właśnie jedno miejsce, gdzie mieszkańcy urządzili urodziny dla dziecka. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Chłopaki grają sobie w piłkę, dziewczynki malują na ziemi. Super. Tak się właśnie bawią w Chorwacji. Jesteśmy w miejscowości Potomje. To tutaj właśnie znajduje się tunel, który prowadzi przez górę na, do miejscowości Dingać. Właśnie tutaj produkowane jest stąd najbardziej znane wino, czyli Plavac Mali i Dingać sam. Nazwa Plavac Mali pochodzi oczywiście od szczepu winogron, a Dingać od nazwy miejscowości, która znajduje się na, na dole, zaraz tam będziemy. A za mną znajduje się konoba Portun, która jest tutaj bardzo dobrze znana. Sam Robert Makłowicz lubi tutaj właśnie często jadać, bo prowadził ją jego kolega. A my teraz przejeżdżamy przez tunel na drugą stronę góry.
I jesteśmy już po drugiej stronie tunelu. Tunel ma tylko czterysta metrów, ale odgrywa tutaj bardzo ważną rolę. Dlatego, że z tej strony góry rosną winogrona. I te winogrona kiedyś były transportowane przez tą górę przez osiołki. Ze względu na osiołki, wiadomo, dla nich to była ciężka praca, wybudowano właśnie ten tunel, żeby było łatwiej transportować całe te winogrona stąd. Na dole, tam gdzieś, znajduje się miejscowość Dingacz, bardzo mała miejscowość i właśnie od niej nazwy też pochodzi jedno z bardziej znanych tutaj win i jedno z najdroższych win tutaj. To tyle w sumie, jeśli chodzi o sam tunel. Wyjeżdżając z niego mamy tu oczywiście mega nieziemski widok na, na otwarte morze. Odnośnie do samych winogron, winogrona, które rosną po tej stronie, różnią się znacznie od tych, znaczy może nie same winogrona, tylko po prostu wino, smak wina różni się znacznie od tych, które są y, zrobione z tej strony góry niż z tamtej, dlatego że z tej strony mamy tutaj cały czas pełne słońce od strony morza, do tego właśnie jeszcze morskie powietrze i to właśnie nadaje smak dla y, wina, które jest potem zrobione z tych winogron. Dlatego odmiana, która rośnie pod, y, na, na półwyspie, tak w części centralnej, jest całkiem inna niż te, które jest tutaj zbierane na brzegu. Konobę Porten możecie znać z kanału Roberta Makłowicza, a tutaj możemy zobaczyć właśnie pamiątki po nim. Książki czy jego piwo, a także jego obraz. Także zapraszam Was tutaj na posiłek, mega smaczne jedzenie, także polecanko. Niedaleko tunelu Dingacz znajduje się jedna z najlepszych winiarni tutaj na miejscu. Chodźcie ze mną do środka, pokażę Wam nieco więcej. Dosłownie sto metrów od Konoby Porten znajduje się winiarnia, która słynie z jednego z najlepszych win tutaj w okolicy. W niej możecie kupić bardzo dobrze, bardzo dobre wino, w bardzo dobrej cenie oczywiście też, ale jako ciekawostka można zejść właśnie w podziemia i zobaczyć, jak to wszystko jest robione. Także chodźcie tutaj ze mną, bo jest mega ciekawe. W tym regale znajduje się właśnie wino Dingacz, czyli to najbardziej słynne wino, ale też najmocniejsze w smaku i najdroższe w cenie, ale coś za coś. Wino jest mega, mega mocne, mega dobre i najlepiej pasuje właśnie do czerwonego mięsa. Natomiast za tymi drzwiami składowane są selekcjonowane wina, czyli wybrane wina z każdego rocznika, na przykład Royal z dwa tysiące piątego i to są tylko w małych ilościach butelki składowane. One później nie trafiają już do sprzedaży, no chyba że tylko gdzieś tam dla bardzo specjalnych klientów. Tutaj mamy wciąż wino z Dingacza z poszczególnych roczników, tu mamy na przykład rocznik dwa tysiące dziesiąty, a w tych beczkach znajduje się Dingacz, który później po przeleżeniu ileś tam lat będzie przelewany do butelek. Zobaczcie, ile tego jest, także na pewno dla każdego starczy.
W tym pomieszczeniu natomiast testowane są wina przez kupujących, typu na przykład właścicieli restauracji. Przyjeżdżają tutaj, umawiają się na termin, testują każde wino po kolei, takie, które chcą do swojej restauracji wprowadzić. Ewentualnie mogą wprowadzić jakieś zmiany, jak te wino miało wyglądać i tak dalej. Te wazy tutaj to nie jest tylko ozdoba, tutaj przechowywane jest białe wino, tak jak to było robione tysiące lat temu. Tutaj jak widzicie wygląda to trochę nowocześniej, dlatego że idąc z biegiem czasu nie można trzyma- robić tylko białego i czerwonego wina, aby zaspokoić każdego klienta. Tutaj natomiast są robione wina musujące i szampany. Technologia produkcji wygląda trochę inaczej niż czerwonego, dlatego też sam, samo pomieszczenie jest też inne. Jak widzicie, piwnica jest naprawdę duża, a zostaje cały czas rozbudowana, dlatego że właściciel sprzedaje to wino także w Europie, do, do sieci restauracji, hoteli, a można to wino kupić także w internecie. Tylko że to wino w internecie kosztuje no, czterokrotnie więcej niż tutaj na miejscu. Samo to, że tutaj kupić to wino o wiele taniej, a w sklepie na przykład obok kosztuje już na przykład połowę więcej. I tutaj mamy kolejną salę do testowania wina. Na regałach znajdują się wszystkie rodzaje. To wygląda jak wnętrze jakiegoś pałacu czy zamku, a nie zapomnijcie, że znajdujemy się kilka metrów pod ziemią. Fajnie, jest mega. Jestem tu któryś raz w kolei i za każdym razem zachwycam się tak samo. Nie wiem, może dlatego, że też lubię wino. Jesteście już w miejscowości Potomje, to warto tutaj zajrzeć, dlatego że wejście nic nie kosztuje, można zobaczyć za darmo, a do tego za darmo można przetestować wino. No wiadomo, wypada też coś później kupić, nie? Bo na krzywy ryj nie ma, nie zawsze jest fajnie. Jak widzicie, winnica jest cały czas rozbudowywana, dlatego że na półwysep Pelješac z roku na rok przyjeżdża coraz więcej e, turystów. Dlatego dla każdego wina musi starczyć. fifteen.
Thirteen.
fifty? Okay.
One three.
One three.
Yeah. The other one is twelve and a half.
Mm-hmm.
So that's the difference, and you will definitely notice the difference in flavor.
Zapravo morate ići ovom cestom još naprijed i onda skrenuti
So.
Very nice.
It is very nice.
Yes, I take one bottle.
Okay, okay.
Yes, of course. Yes.
I mogu onda opet izaći na glavni
Ale pachnie. Normalnie jak kwiaty, nie? Bukiet kwiatów.
Oj, one są słodkie. Nice.
No, pachnie jak kwiaty, smakuje jak miód. Mega, polecam to miejsce.
pedeset. Hvala vam.
Hvala i vama.
So, także jakbyście chcieli zrobić zakupy winne, to tylko tutaj. Zapraszam Was do tego miejsca, jest naprawdę mega, mega klimatycznie, mega pyszne winko i dobre bardzo ceny. So, thank you.
Thank you very much. When can we expect to see you again?
Thank you very much.
A ja to nabrała.
Excuse me. <laughs>
Yeah, that was broken or something. That's no problem.
Uh, yeah, something happened. There might have been a small hole down there that nobody saw.
Okay. Mm-hmm. Okay. Good. So, <laughs> thank you very much.
Thank you very much, sir.
Yes.
When can we expect to see you again then?
Uh, in July.
In July again.
Yeah, July again. And may and and may and maybe and maybe uh, in October.
I'm going to be very happy to see you again. In October again.
Yes.
Thanks.
I love Pelješac.
Have a...
I was here ten times and I come this year two times and.
Ah, okay. That's very good. That's very good. Well, can't wait to see you again then.
Znajdujemy się właśnie w miejscowości Loviste, jest to mała wioska rybacka, ale mam tu taką ciekawostkę. Anglicy jak tutaj e, przypłynęli w czasie drugiej wojny światowej, jak odbijali tutaj właśnie półwysep, to jeden z żołnierzy wyrył tutaj nożem ten napis, który jest tutaj do dzisiaj można to zobaczyć. A miejscowość, e, napis znajduje się na kawiarence Cafe Bar Bolero. Także zapraszamy. My właśnie czekamy na nasze wino i będziemy tutaj sobie spożywać na pomoście na morzu. I wracając do tego napisu na ścianie, właśnie właściciel tej małej restauracji przyszedł do nas i powiedział, że prawdopodobnie ten napis wyrył Polak, który wstąpił do armii angielskiej w czasie drugiej wojny światowej. Także taka ciekawostka. To jest fajne, jak my jesteśmy tutaj przed sezonem, <clears throat> że tak naprawdę w każdej restauracji takiej małej właściciel przychodzi do ciebie porozmawiać, zapoznać się i tak dalej, nie? W sezonie tego nie ma, dlatego że jest za dużo ludzi, no i wiadomo, do każdego nie, nie ma możliwości podejść. Dlatego takie miejsca najlepiej właśnie zwiedzać sobie przed sezonem. My jesteśmy teraz na początku maja i jest, pogoda jest idealna i nie ma w ogóle ludzi, jest pusto. Zobaczcie, siedzimy sami w restauracji, nikogo nie ma. A tam w ogóle jeszcze restauracje są zamknięte i będą otwarte dopiero w sezonie, także gdzieś około za miesiąc. Na koniec chciałbym pokazać, jakie miejsce wybraliśmy na nocleg w Orebiciu, a dokładnie jakieś trzy kilometry od centrum Orebicia. Leży zaraz przy głównej drodze, ale macie do dyspozycji tutaj basen.
Piękny widok na morze, ale co najlepsze jest lokal, w sumie ten, ten hotel prowadzi rodzina. Jest bardzo rodzinna atmosfera, także dobrze się tu poczujecie. Macie do dyspozycji basen. Co najlepsze, zasmakujecie tutaj na pewno chorwackiej kuchni, dlatego że wszystkie produkty, które oni tu serwują, są z własnej produkcji, tak? Albo z okolicznych tutaj gospodarstw. Także jedzenie jest naprawdę mega, śniadanie jest w cenie. Jeżeli chcecie zjeść tutaj kolację, gospodarz zawsze wieczorem robi grilla, wtedy kosztuje to dwadzieścia pięć euro od osoby, ale naprawdę warto. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda w środku, dlatego że w środku możecie zasmakować właśnie tutaj smaku Chorwacji. Nie jest to jakiś nowoczesny hotel, bardziej taki ze starszych, ale zrobiony naprawdę ze smaczkiem, z klimatem. Dlatego, że w Orebiću w ostatnim czasie powstało dużo nowych sieciowych hoteli, ale to nie oddaje takiego klimatu tego miejsca. Także chodźmy teraz do środka, pokażę Wam, jak to w środku fajnie wygląda. Ale jeszcze zanim wejdziemy do środka, pokażę Wam coś ciekawego. Tutaj w ogródku, gdzie rosną właśnie wszystkie warzywa i owoce, mieszkają sobie żółwie. Jest tu ich naprawdę sporo. Tam leżą jeszcze ich jajka. Także jak widzicie, są przyzwyczajone do ludzi, chodzą, nie chowają się. No jest mega, mega fajne. Chociaż my ostatnio spotykaliśmy tych żółwi dosyć sporo na drodze, także też trzeba uważać, dlatego że żółwie wychodzą tutaj na ulicę. No i trzeba uważać, żeby takiego żółwika nie przejechać, bo szkoda by było. Także słuchajcie, sercem ogólnie tego miejsca jest cała restauracja. Ona jest e, zrobiona w takim stylu, gdzie mamy dużo zabytków, ale przede wszystkim bardzo dużo pamiątek rodzinnych, e, zdjęcia całej rodziny i tak dalej wiszą wszędzie na ścianach. Wina mamy tutaj pod dostatkiem, nikomu nie zabraknie. Wszędzie takie fajne, stylowe meble. Także bardzo fajnie to wygląda. A tutaj mamy część właśnie jadalną, gdzie możemy sobie wziąć wino w każdej chwili, jeżeli komuś zabraknie. Tutaj zawsze rano są wystawiane posiłki. Tak jak mówiłem, są mega pyszne. Co najlepsze, tutaj mamy jeszcze jedną salę. No, styl jest taki naprawdę fajny, także poczujecie tutaj klimat tego miejsca. Ale co najlepsze, możecie sobie zjeść albo tutaj w środku z takim widoczkiem, albo możecie wyjść sobie na taras. Zobaczcie, ile tych pamiątek, tego wszystkiego jest, tych ozdób, to jest no mega. Jak ja tu przyszedłem pierwszy raz, to zrobiło na mnie to bardzo duże wrażenie. No i tu możemy sobie wyjść na przykład na taras i zjeść sobie śniadanko. No, tam był mój stolik, zawsze tam siadałem do śniadania, dlatego że no ten widok, cokolwiek byście nie zjedli, widok wszystko wynagrodzi. Także zapraszam Was. Adres do miejsca wrzucę w opisie filmu. Jakby ktoś był zainteresowany, powtarzam jeszcze raz, Villa Antonio w Orebiciu. Mega polecam to miejsce. I mają bardzo dobre wino na pewno, nie?
I tak jak mówiłem, wszędzie właśnie portrety całej rodziny, dlatego że hotel jest prowadzony właśnie przez tą rodzinę od początku. Także naprawdę, wchodzicie tu, to nie czujecie się jak w takiej sieciówce zwykłej, tylko po prostu jakbyście byli przyjęci do gospodarza w domu. Naprawdę to miejsce zrobiło na mnie wrażenie. Ja osobiście wolę właśnie takie miejsca, wolę e, takie miejsca klimatyczne niż po prostu jakieś tam sieciowe hotele, które nie mają w ogóle jakiegoś tam życia w sobie. Także jeszcze raz polecam Villa Antonio w Orebiću. Zapraszam. Wjeżdżamy do miejscowości Ploce, wyjeżdżamy właśnie z Chorwacji. Tu przy drodze możemy kupić miejskie specjały, czyli świeże owoce, warzywa i do tego jakieś produkty typu oliwa, soczki własnej produkcji, miody. No my właśnie testujemy to od kilku minut. Różnego rodzaju miody, malinowe, mandarynkowe i tak dalej, no przepyszne. Także u nas bagażnik, u nas bagażnik jest już na maksa dobity. No ale takie przysmaki to trzeba gdzieś upchać, także jakoś damy radę. No i pamiętajcie, takie rzeczy są na pewno lepsze niż w niejednym supermarkecie. Tak jak wspominałem Wam o hotelu, w którym się zatrzymaliśmy, hotel Antonio, apartament Antonio dokładnie, to nie wypuścili nas z gołymi rękami, dali nam cały termos kawy na drogę, co było bardzo miłe. Do tego pani właścicielka zrobiła nam kanapeczki, a dokładnie takie tosty, cztery różne tosty, takie mega grube, każdy z czymś innym i, do, i jeszcze podpisane karteczkami, z czym się zajmują. Także która sieciówka Wam takie coś zaproponuje. Także bardzo miło było z ich strony, wiedzieli, że mamy dużo kilometrów do przejechania i dali nam po prostu jakiś prowiant na drogę, nie? Także mega miło, polecam to miejsce jeszcze raz. I tak jak wspominałem, na dole w opisie znajdziecie link do strony z tego miejsca. Ja zjem kanapeczki, wypiję kawkę, lecimy dalej. A, i właśnie minęliśmy tunel Święty Rok i temperatura spadła dosłownie zaraz za tunelem siedem stopni, nie? Także teraz tu już jest troszkę zimno, wieje, nawet kropi deszcz, a z tamtej strony mieliśmy prawie trzydzieści stopni i pełne słońce.